A czy są jakieś miejsca, gdzie Pani y, była y, i które Pani się najbardziej podobało? Bo Pani...
Znaczy, bo też było, było daleko jeszcze y, y, była wtedy, bo czworo dzieci urodziłam.
Mhm. Czyli ma Pani...
I ostatnie na Słowacji wtedy, wtedy dwa razy, dwa razy wtedy pojechałam.
Mhm. Mhm. Całą rodziną Pani pojechała, czy...
Nie.
Mhm.
Y, sama.
Mhm.
Sama.
Mhm.
Pojechałam sama.
Mhm.
Y, y, najpierw y, do daleko, a potem y, y, dalej pojechał, pojechał wtedy. Y,
A tam była Pani w pracy, czy tak zwiedzała Pani?
nie, nie, nie. Wtedy y, y, chyba ile razy wtedy jeździłam. Tydzień, tydzień czasu jeździłem wtedy.
Mhm. Czyli była Pani tydzień w Słowacji, tak?
W Słowacji, tak.
Mhm. I zwiedzała Pani.
Tak, to jest dwie, dwie.
Mhm. A była Pani w mieście, czy w górach gdzieś?
Nie, nie. To nie. On jest na Słowacji tu. Na Słowacji.
Mhm.
Razem y, y, trójka dzieci.
Czyli Pani trójka dzieci jest na Słowa... mieszka w...
Nie.
Nie.
Wiktoria, y, nasz, nie, nie Wiktoria, tylko y, Justyna.
Mhm. Wiktoria. Justyna. To jest Pani córka, tak?
Tak, córka i, i mąż, mąż, tak, i trójka dzieci.
Mhm. Mąż. I mąż Justyny? Aha. I ich trójka dzieci, tak?
I trójka dzieci wtedy, a on jest strasznie pamiętam.
Jak ma na imię, nie pamiętam.
No, kurczę, bater, nie pamiętam.
Mhm. Znaczy, nie może Pani powiedzieć teraz, tak? Nie może sobie Pani przypomnieć. Mhm.
Przypomnieć teraz.
Dobrze. Czyli...
Jedna, syn i, dwo, i dwójka dzieci.
Mhm. Czyli to są Pani wnuki.
Tak, tak.
Mhm.
Wnuki. No.
Czyli Pani była u córki.
U córki, no, u córki.
Mhm. I córka cały czas mieszka na Słowacji?
Tak, mieszka.
W Słowacji, przepraszam.
Ma, ma duży dom.
Mhm.
Jeden piętro, drugim piętro. Duży, bardzo duży dom.
Mhm.
I tam ona mieszka.
A mieszka w mieście czy na wsi?
Y,
W Słowacji. To jest miasto duże czy małe?
y, duże, raczej duże miasto.
Mhm.
No właśnie nie wiem. Bo same...
To nie jest y, stolica. Czy stolica?
Nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam.
Ja pani też nie pomogę, bo znam kilka miast y, w Słowacji, więc nie, nie będziemy szukać podpowiedzi.
No, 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 tak. Ale było fajnie wtedy.
Mhm. Dobre pani wspomnienie.
<laughs> Bardzo fajnie.
Mhm.
Właśnie dobrze wspominam. Dobrze.
Mhm.
Tak.
Dobre wspomnienia.
Tak, tak, dobre.